Informator urzędowy numer sto osiem wydany przez władze wojskowe A K Powiatu Łuków dotyczące tej bitwy. Wspomnienia pośmiertne. Dnia dwudziestego lipca bieżącego roku jeden z naszych oddziałów partyzanckich natknął się na zasadzkę. Po krót-, po krótkiej, nierównej walce zginęła sanitariuszka i dwudziestu trzech bojowców. Reszcie stanowiącej większość, mimo kompletnego otoczenia, udało się wycofać z ciężkiej opresji. Straty wrogów były jednak niestwierdzone. Przestało bić wielkie serce dzielnej kobiety, żołnierza, która zginęła w kompanii towarzyszów broni, nie mniej zasłużonych i dzielnych bojowców. Dla niej i dla nich nie było przeszkód w ich dążeniach i zaszczytnej służbie dla ojczyzny. Przez całą swą służbę szli nieustraszeni, zawsze tam, gdzie padał rozkaz, nie bacząc, że śmierć zagląda im w oczy. Zawsze szli naprzód. Szli z pogardą dla śmierci, szli z nią pod pachą, szli z wiarą i pełnym poświęceniem, świadomi, że walczą za świętą sprawę. Zły los przerwał ich młode życie, dopełniła się ofiara żyć i krwi tylu dzielnych żołnierzy. Ofiara wielka, jakże mocno uderzająca w nas pozostałych. Wielką żałobą okryły się serca wszystkich żołnierzy z bratnich oddziałów. Ogromnym bólem i żalem rozrywane jest serce ich dowódcy, porucznika Ostoi, a z tym jego bólą, bólem łączą się serca całego, łączą się serca całego społeczeństwa powiatu łukowskiego, bo wszyscyśmy żołnierzy A K. I trudno nam się pogodzić, że oni, najlepsi spośród nas, tak szybko i tak na zawsze od nas odeszli. Prawdziwy, głęboki żal nie złamał nas, nie przestraszył. Przeciwnie, oni nam pozostawili jasną i wyraźną drogę, jak należy żyć, pracować i ginąć dla ojczyzny. Świetlanym, kryształowym ich postaciom niech tak święta nasza ziemia polska lekką będzie. Cześć ich pamięci. W chwili, gdy wasze czyste, szlachetne postacie stają do raportu przed naszym wodzem, marszałkiem Piłsudskim, składacie raport z waszych wielkich czynów, my ślubujemy wam, że dalej nieugięcie będziemy iść waszymi śladami. Wysoko będziemy nieść sztandar aż do zwycięstwa. Odpoczywajcie w wiecznym pokoju. Amen. Jeszcze takie uzupełnienie z dwudziestego piątego października dwa tysiące szesnastego. Ziemia z pola bitewnego pod Gręzówką znalazła się w niszy kamienia węgielnego pomnika Armii Krajowej w Krakowie. Ziemie te zostały złożone do głazu, przy którym stanie pomnik Armii Krajowej pod Wawelem. Chyba do dzisiaj nie stanął, z tego co wiem. Dziękuję bardzo.